Rzek.
Kiedy świat był nieco młodszy, więcej było dni słonecznych. Każdy uśmiech, co nas łączył, zapisywał się w pamięci. Dłużej trwała każda chwila, wypełniona magią spojrzeń. Czas nie spiesząc się przemijał, było śpiewnie, było dobrze. Popołudnie z tobą, barwna pora dnia. Błękit pięty obłok, w myślach jakiś ład. Popołudnie z tobą, pora zwykłych słów. Wszystko mamy obok, cały świat jest tu. Kiedy świat był nieco młodszy, wszystkie bajki były prawdą. Łatwiej się patrzyło w oczy, a to było tak niedawno, a to było jeszcze wczoraj. Tli się między nami jeszcze, tak nie trudno to przywołać. Jednym słowem, jednym gestem. Popołudnie z tobą, czas na wspomnień szept. Nad spokojną wodą dwóch złączonych rzek. Popołudnie z tobą, kolorowy film. Serca nam pomogą wrócić do tych chwil.
Życzenia.